Złom dobry, witam na kanale Zawodowy Pożeracz Bananów. <laughs> To jest wizytówka tego kanału. A teraz dokonam e, czegoś niespodziewanego. Po dwudziestu trzech dniach abstynencji od tego oraz tego narkotyku postanowiłem wrócić do moich przyjemności. No, ponieważ jakieś przyjemności trzeba w życiu mieć, prawda? <laughs> A jeździłem autem, wiecie, i piłem herbatę ziołową i nie czułem się sobą. Więc teraz po dwudziestu trzech pełnych dniach, dzisiaj jest dwudziesty czwarty dzień mojego odstawienia. Ciekawe, czy, ciekawe, czy padnę, jak wypiję tę kawę. Ale chyba, chyba nie. Zamieszamy. Oglądam pewnego youtubera, mianowicie Odyńca seniora, tatę od Odyna, i on tam w każdym odcinku miesza kawę i drażniło mnie to, wiecie. <laughs> Pomyślałem sobie, starszy gość ode mnie pije kawę i żyje, więc może ja też trochę pożyję. Kubek oczywiście z kanału Pewex Recykling, który gorąco rekomenduję. No nic, dokonamy teraz pierwszego w tym roku słynnego siorbnięcia zawodowego. O, tego. Wasze zdrowie. A, mm, dobre, powiem wam, że dobre. Mam nadzieję, że nic mi się nie stanie. Za chwilę pokażę wam coś ciekawego na zewnątrz. Będziemy tym wyjściem wychodzili. Idziemy na zewnątrz. Coś wam pokażę. Zima. Zima zawitała do Cieszyna. Prawdziwa zima. Proszę Państwa, ale ładnie. Właśnie auto stąd pojechało. Wszędzie biało. Wszędzie biało. No bo śniegu napadało. Teraz czuję, że jest zima. Czy na tym filmie będzie jakiś złom, panie zawodowy? Zobaczymy.
Mam chwytak. Idziemy i zajrzymy. Oho. Oho. Puszki. Puszki są. Szkło. O, jakiś tutaj słoik. A tutaj słabo po Sylwestrze. Ale puszki. Myślę sobie, że puszki zabierzemy do reklamóweczki. Załadujemy puszeczki, moi drodzy. Tak. Jedna. Jedna. Druga. Ktoś już je zgniata. Trzecia. Trzy puszki. Tylko tyle. Tamtych stalowych nie bierzemy. O, tu jeszcze Pepsi. Jeszcze Pepsi jest. Czyli cztery sztuki. Nie jest źle. A tu jakiś złom, panie zawodowy. A tam są puszki. Uuu, tam są puszki. Ale tego nie będę już otwierał. Proszę bardzo, tutaj w śmietniku mamy też trochę złomiku. Zabieramy. Jedna listewka. Zabieramy kolejne. Jakieś listewki. Jest złom? Jest. Złom i puszki. O. Do piwnicy wrzucimy. Kawę już wypiłem, jakoś to przeżyłem. Dwa cytaty na koniec tego filmu z mojej książki, którą dostałem od szwagra. Zacząłem ją czytać w Sylwestra. Kiedy zaczynasz myśleć o bogactwie i zdobywać je, stwierdzasz, że bogactwo bierze początek z pewnego stanu umysłu, ze ściśle określonego zamierzenia, przy niewielkim lub wręcz żadnym nakładzie pracy. No i kolejny cytat, który mnie uderzył. <clears throat> Pamiętaj, że w gruncie rzeczy do osiągnięcia ambitnych celów życiowych potrzeba mniej wysiłku niż do znoszenia ubóstwa i biedy.
Tak, tych puszek, które tam były już zapakowane w tym worku, nie ruszam, ponieważ sąsiad się tym zajmuje, nie chcę mu tam bałaganu robić. I nie jestem też chciwy, także muszę bardziej monitorować ten śmietnik, bo tam sporo puszek było już i zapakowane zostały. E, lubię sobie zapalić świeczkę, wiecie, świeczkę zapachową, czy jakąkolwiek świeczkę, lubię światło świecy. E, dziękuję za oglądanie tego odcinka, nietypowego, niezłomowego, takiego zlepionego z różnych części. E, cieszę się, że podobał się Wam odcinek ze zbierania złomu. Jutro znów wyjdę z domu i pozbieramy trochę złomu. Wszystkiego dobrego zawodowego. Do następnego. Do następnego.